Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Maria. Jestem siostrą od aniołów. Jestem sąsiadką, bo nasz dom główny mieści się przy ulicy Broniewskiego, więc przychodzę z niedaleka. Jesteśmy zgromadzeniem bezhabitowym, stąd też brak zewnętrznego naszego stroju, czegoś po czym byłoby widać, że, że jesteśmy siostrami. Tutaj w Konstancinie jesteśmy od pięćdziesiątych lat, a obecnie swoją działalność prowadzimy nie tylko w Polsce, ale też w Litwie, na Białorusi, Ukrainie, w Czechach. Mamy swoje misje w Afryce, w Kongo, Rwandzie, w Kamerunie, a także dwie placówki na północnej Syberii. Byłyśmy założone po to, żeby pomagać kapłanom w ich pracy duszpasterskiej. W takich czasach, kiedy nie można było występować publicznie w stroju duchownym, stąd też nasz brak habitu. Ale nasze ukrycie jest właśnie na wzór aniołów, których nie widać. Chcemy być blisko ludzi, tak jak aniołowie. I głosić Słowo Boże. Nasz założyciel bardzo chciał, żeby siostry od aniołów były równe wykształceniem kapłanom, żeby właśnie pomagały im w prowadzeniu ludzi do Boga, także przez, przez Słowo. Stąd też moja obecność pośród Was dzisiaj i radość z tego, że razem możemy wchodzić w ostatnią prostą Adwentu, przeżywać rekolekcje, czyli taki czas, czas zbierania, zbierania na nowo siebie, tego co wiem, co mam. I na ten czas przychodzę z takim pytaniem, kim jest dla mnie Bóg, na którego czekam? I przychodzę z zaproszeniem do spotkania, ze słowem, które staje się ciałem. Taką najpopularniejszą adwentową sceną biblijną jest ta, którą macie wymalowaną w waszym kościele z tyłu. Jest to scena zwiastowania Maryi, zaproszenia jej do tego, by została Matką Boga. Gabriel przychodzi z tą nowiną do niej, a całe niebo czeka na jej odpowiedź. Bóg stworzył nas ludzi, dając nam wolną wolę. Nie chciał mieć niewolników. Chciał być wybrany przez nas, ukochany.
W tej scenie poznajemy imię Bożego Syna. W kulturze semickiej imię miało ogromne znaczenie. Było wyrazem istoty, tożsamości osoby, która je nosiła. Znać czyjeś imię to znać jego życiową misję, jego najgłębsze powołanie. Już przed wiekami Mojżesz objawił, Bóg objawił Mojżeszowi swoje imię i brzmi ono Jahwe. Jestem, który jestem. Było ono dla Izraelitów tak święte, że postanowili go nie wypowiadać, nie używać go. Przychodząc na ziemię jako człowiek, Bóg po raz kolejny objawia nam swoje imię. Druga osoba Trójcy Świętej od tej pory będzie znana jako Jezus, syn Maryi i Józefa, mieszkaniec Nazaretu, czyjś sąsiad, ktoś bliski. Imię to znaczy Bóg zbawia. I z tym imieniem jesteśmy najbardziej oswojeni. Znamy też dobrze przesłanie, które to imię ze sobą niesie. Tę prawdę, że Jezus przyszedł na ziemię dla naszego zbawienia, że cierpiał i umarł na krzyżu, zmartwychwstał po to, żeby wykupić nas od grzechów, żeby otworzyć nam bramę, drogę do nieba. I to jest prawda. Powodem jednak, dla którego Bóg przyszedł na świat jako człowiek, nie tyle jest nasz grzech, co Jego miłość. Jezus sam o tym mówi w słowach: Bóg tak ukochał świat, że posłał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To z miłości Bóg staje się człowiekiem. I dzisiaj chcę poszerzyć tę naszą znajomość Boga o jeszcze jedno imię, które Bóg uznaje za swoje, które odzwierciedla Boga, który jest czułą miłością. To imię pada w dzisiejszej liturgii. Emanuel znaczy Bóg z nami. Bóg przychodzi do nas jako Emanuel. Jest Bogiem bliskim. Jest Bogiem, który rozbija sobie pośród nas namiot, który staje się naszym sąsiadem. Kimś, kogo możemy spotkać na ulicy. Kimś, kogo możemy spotkać w drugim człowieku. Bóg po prostu chce stać się człowiekiem. Co to znaczy w praktyce? Co takiego przyniosło ze sobą wcielenie?
Bóg urodził się jako bezbronne, maleńkie dziecko. Tak bardzo zaufał ludziom, że powierzył im całkowicie swój los. Przyjmując ciało, potwierdził, że jest ono dobre. Z całym jego wyposażeniem, z uczuciami, z potrzebami, z tym, co my uznajemy za nasze ograniczenia. Bóg przyjął też wszystkie konsekwencje błędów, które ludzie popełnili w historii. Chociaż Bóg nie stworzył zła, nie stworzył chorób ani katastrof, wybrał doświadczenie ich skutków na sobie, po to, żeby być bliżej. Docenił też zwykłe, proste życie, bo spędził w ten sposób, żyjąc trzydzieści lat w Nazarecie, pośród swoich. To była większa część jego ziemskiego życia, doświadczenia, niezwykle ważne dla późniejszego głoszenia Królestwa Bożego. Emanuel, Bóg z nami, jest podobny do nas we wszystkim oprócz grzechu. A co za tym idzie, przeżywa pełną paletę uczuć i potrafi je wyrażać. Smutek, stratę po śmierci Łazarza, roztkliwienie na widok cierpiących, bezradność na myśl o Jerozolimie, wzruszenie i wdzięczność Ojcu za to, że objawia się prostaczkom, a w końcu złość czy rozgoryczenie w spotkaniach z faryzeuszami. Jezus uczył się dopuszczania do siebie uczuć, uznawania ich, tego, że się pojawiają, nazywania ich od swoich rodziców, tak jak robią to dzieci. Wierzymy, że Maryja była poczęta bez grzechu, czyli przeszła też przez życie, tak jak Jezus, nie grzesząc. A i ona w spotkaniu z aniołem, które tam właśnie mamy na obrazie, przeżywa wiele mieszanych uczuć. Przetacza się przez nią potężna fala, taki wstrząs na, jako reakcja na to, co usłyszała. W naszym życiu też tak bywa, że czasem zaproszenie, które przychodzi ze strony Pana Boga, jest dla nas takim wstrząsem. Jest czymś, co trudno nam w sobie pomieścić. Jest jak fala tsunami, która nas zalewa. I anioł widzi to, że ona się boi, widzi jej, jej lęk i mówi: nie bój się. To tak jakby mówił, to, że się boisz, jest zrozumiałe, jest naturalne, ale możesz popatrzeć głębiej, poza lęk. Możesz bać się i żyć. A to, że przeżywasz uczucia, nie jest grzechem. Dopiero to, co zrobisz pod ich wpływem, może cię oddalić lub przybliżyć do Pana Boga, ale samo ich przeżywanie nie jest niczym złym.
Wyobrażam sobie, że to doświadczenie Maryja przekazała Jezusowi. W wielu miejscach Ewangelii widzimy, jak bardzo jest On świadomy tego, co go czeka. Mówi, że życia nikt mu nie zabiera, że On sam je oddaje. Godzi się na namaszczenie go drogimi olejkami, bo wie, że zbliża się jego śmierć. Prosi Ojca, żeby zabrał od niego kielich. Mówi uczniom, że jest smutny. I ze świadomością tych uczuć decyduje się ukochać nas do końca. Tym, co jest wspólne dla ludzi i także dla Boga człowieka, są też nasze potrzeby, zarówno te fizjologiczne, z którymi nie dyskutujemy, trudno im zaprzeczyć, ale także te psychiczne, duchowe, społeczne. I kiedy patrzę na Jezusa, jak On przeżył swoje życie, to widzę życie przeżyte najpełniej, bo On zauważa i potrafi wyrażać swoje potrzeby. Jako pielgrzym zatrzymuje się przy studni, odpoczywa, pozwala na to, żeby to uczniowie poszli na zakupy do miasta po jedzenie. On prosi Samarytankę o wodę, bo jest spragniony. Ma potrzebę bliskich relacji. Święty Jan wprost mówi, że Jezus kochał Łazarza i jego siostry. Miał przyjaciół, miał swoje miejsce na ziemi, gdzie mógł odpocząć, był przyjmowany z życzliwością, był oczekiwany, był tam widziany i słyszany. I tam spędzał swoje ostatnie dni. Pozwolił Marii namaścić sobie stopy, pozwolił na bliskość, na dotyk, na oczach wielu gości. Pozwolił sobie na przyjemność i uznanie swojej wartości. I wiemy z Ewangelii, że Jezus nie przeszedł przez życie poszcząc. Nie spędził go całego na pustyni, na odosobnieniu, na szczycie góry, nie zamieszkał w synagodze, ale był między ludźmi. Swoim życiem ukazywał miłość Ojca, oblicze Boga, który jest Bogiem bliskim. On całym swoim życiem był Emanuelem, Bogiem z nami. I w Jezusie Bóg ma uczucia. W Jezusie Bóg ma potrzeby, ale też doświadcza pokus. To jest taka przestrzeń, która jest ludzka. Nawet Syn Boży się z nimi zmagał. Widzimy to, kiedy szatan kusi go na pustyni. Ta walka odbywa się na poziomie myśli. I dla mnie w tej scenie Jezus jest źródłem, jest wzorem do naśladowania, ponieważ wraca wciąż do źródła, do tego głosu, który usłyszał wcześniej, w czasie chrztu. Ty jesteś moim synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie.
I te słowa w momencie chrztu również Bóg wypowiada nade mną i nad Tobą, nad każdym z nas. Ja też jestem Jego córką. Nie muszę ani sobie, ani innym udowadniać swojej wartości, swojej godności. To w Bogu jest moja wartość, a nie w tym, co zrobię albo czego nie zrobię. Wystarczy samo to, że jestem i że jestem Jego dzieckiem. I Jezus jest konsekwentny w głoszeniu dobrej nowiny o Ojcu, który kocha za darmo, który sprawia, że słońce świeci i dla dobrych, i dla złych, który zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć owiec i idzie szukać tej jednej, zagubionej. W życiu Jezusa pojawiają się też aniołowie. Usługują Mu, głosi o nich, traktuje ten temat bardzo poważnie, mówi o nich w przypowieściach. Skoro Jezus był do nas podobny we wszystkim oprócz grzechu, to znaczy, że prawdopodobnie miał też anioła stróża. Nie wiemy, czy był nim Gabriel, czy był nim może ten anioł, który wspierał go w Getsemani. Ale wiemy, że skoro sam Jezus korzystał z pomocy aniołów, to jest to dostępne też dla nas. Wiele razy podkreślałam, że tylko grzech odróżnia człowieczeństwo Jezusa od naszego. Czyli co tak właściwie? Czym jest ten grzech? Pierwotne znaczenie tego słowa to po prostu chybienie celowi. To jest nietrafienie. Wybranie takiego sposobu na zdobycie szczęścia, który kończy się niepowodzeniem, który, z którego ostatecznie nie jestem zadowolona, który może przysporzyć cierpienia mnie albo innym. Wiemy, że ten, kto strzela, ma najszczersze chęci, żeby trafić. Dzisiaj mamy finał mundialu, więc wiemy, o co chodzi. Tam jak się już strzela w bramkę, to po to, żeby trafić. I samo nietrafienie już jest bolesne. I grzech to coś, czego żałuję, bo nie zbliża mnie to do Boga. Grzech to strata szansy na bliskość, na miłość, na niebo, którego mogłabym doświadczać już tutaj na ziemi, będąc sercem przy sercu Jezusa. I tak naprawdę grzeszę dużo częściej, niż mi się wydaje. I im jestem bliżej Pana Boga, tym bardziej to dostrzegam, że Go nie wybieram. I ta ludzka przypadłość nie jest jednak powodem do tego, żeby sobie dokładać, dokopywać, żeby pielęgnować poczucie winy albo karać siebie w jakiś sposób. Ale jest to uzna- okazja do uznawania swojej kondycji, do przyjmowania Bożego przebaczenia, które jest właśnie dla grzeszników, jest dla takich jak ja.
A to ja mam często siebie dość. To ja już nie mam do siebie cierpliwości. To ja się złoszczę, że nie potrafię zrealizować najprostszego postanowienia adwentowego, że sama sobie szkodzę złym odżywianiem, brakiem ruchu, chodzeniem późno spać, przepracowaniem, że odreagowuję emocje na moich bliskich. A Bóg patrzy na mnie z ogromną łagodnością, czułością i mogę stanąć przed Nim leżącym w żłobie moich grzechów, z tymi moimi pustymi rękami, z tymi nieudanymi postanowieniami, z tym brakiem jakichkolwiek wyników, z terminami, które przepuściłam, ze scrollowaniem Instagrama, z taką wewnętrzną pustką, którą często w sobie mam. I jeśli uznam, że nie mam się czym pochwalić, że nie mam mu co dać, to okaże się, że dzięki temu, że mam puste ręce, to mogę przyjąć największy dar, czyli wziąć na ręce Jego samego. Bo Bóg stał się człowiekiem po to, żebym ja mogła stać się podobna do Niego. Dlatego każdego dnia rozważam Słowo Boże. Otwieram Pismo Święte i czytam Ewangelię, patrząc, jak żył Jezus, bo od Niego chcę uczyć się, jak być człowiekiem i jak szczęśliwie przeżyć życie. I te spotkania z Bogiem bliskim, Emanuelem, dla mnie dokonują się nie tylko w Boże Narodzenie czy w czasie Adwentu. Takim momentem spotkania jest dla mnie też rachunek sumienia. Taki czas, kiedy przyglądam się, jak wyglądał mój dzień, kiedy zaczynam od wdzięczności, żeby Bogu podziękować za to, co otrzymałam, kiedy zauważam uczucia, które się pojawiły w tym dniu, ale też przyglądam się, w jaki sposób zaspokajałam moje potrzeby. Czy w taki, który mi się podobał, z którego jestem zadowolona, czy w taki, którego jednak żałuję i gdybym mogła, miała drugą szansę, mogła zrobić to jeszcze raz, to zrobiłabym to inaczej. Patrzę też i szukam na sposoby na przyszłość, jak mogę sobie w takich sytuacjach radzić lepiej. I to jest moment, który pomaga mi też dojść do tego, z czym chcę pójść do spowiedzi, żeby dobrze się przygotować do spotkania z Bogiem w czasie Eucharystii, żeby świętować.
To, że Bóg jest człowiekiem, daje mi ogromną ulgę związaną z tym, że wszystko, co mnie spotyka, co zauważam wokół siebie, może być. Że moje życie może wyglądać tak, jak wygląda. Że Boga nic nie zaskoczy, nic Go nie zgorszy, nic Go nie zniechęci, bo On to wszystko przeżył i On wie, jak to jest być człowiekiem. Nawet kiedy opada mnie lęk, zaczynam się zapętlać w moich myślach, że z czymś nie zdążę, że ktoś mnie oceni, to wiem, że On też doświadczał różnego rodzaju rozterek, też szukał woli Ojca, też pytał swoich uczniów, co mówią o Nim ludzie. Interesowało go to. On był podobny do mnie jako człowiek, żebym ja mogła stawać się podobna do Niego. I tak podsumowując, Adwent jest takim czasem świadomego tracenia złudzeń na własny temat. Wypuszczania z rąk, pozbywania się wyobrażeń, idealizacji. Jest czasem robienia miejsca dla przychodzącego Boga. Czasem upodabniania się do Boga, który przychodzi jako maleńkie dziecko, które niczego nie udaje. Kiedy jest głodne, to płacze. Jest w pełni sobą i pozwala się kochać. Uznaje rzeczywistość taką, jaka jest. I tego życzę nam wszystkim na te ostatnie dni przed Bożym Narodzeniem, ale również na to świętowanie, które przed nami, żebyśmy doświadczyli tej nowości Bożego Narodzenia w sobie, może właśnie spotykając się wśród naszych bliskich, sąsiadów, a może z samym sobą, w tym naszym człowieczeństwie, w tym, jacy jesteśmy. Dziękuję za wspólną modlitwę dzisiaj. Szczęść Boże!